Hej, tu simmerlly, a to już drugi odcinek z dodatku Dochodowe Hobby. Znowu chciałam powiedzieć, że to jest nowy dodatek. No nieważne. Odessa właśnie przygotowuje śniadanie. Maria zaraz się budzi. No, Odessa, jak widzicie, nie ma za bardzo humorku, no bo do późna siedziała i robiła świeczniki. Tak, kochani, robiła świeczniki i inne takie, bo wkręciła się bardzo w ceramikę. No ale skoro świt wstała i postanowiła zrobić jakieś dobre śniadanko, no bo ostatnio z Marią nie miała jakiejś takiej, wiecie, chwili dla siebie. No i co, robisz te tosty? Ty chyba sobie nawet muzykę puściłaś, ale nie wiem, czy dobrze słyszę. Ej, weź napełnij miskę w tym czasie. Możesz napełnić miskę? Tak, i poczekamy na tosty, które właśnie... Tosty, gofry, <laughs> które właśnie się zrobiły. Okej, Maria, wstawaj. Ty dalej śpisz, przestań, skorzystaj sobie i zejdziesz na śniadanko ze swoją babą. Chodź usiądź. Tak, tak zrobimy, kochani. Ty też tutaj chodź usiądź. Gdzie ty to w ogóle podałaś? Ej, widzieliście, ona stała z tymi tostami, znaczy goframi, znowu to samo. Dobra, znalazłam. No to weź sobie porcję i zaraz Maria sobie też weźmie porcję i może coś porozmawiacie czy coś. Może włączymy sobie jakąś muzykę. Muzyka włącz alternatywną sobie z rana posłuchamy. Mamy godzinę 8, no ale cóż, wiecie, nie mieszkamy w bloku, możemy chwilę pohałasować. Nikt nam nic nie zrobi, jak puścimy na pełen regulator. One się w ten sposób zresztą obudzą trochę, co? Maria, bierz. I wiesz co? I zagadaj, chwal piękno. Nie no, rozmawiaj o tatuowaniu. O, powiedz, że dzisiaj znowu... O, jaka przycinka była brzydka. Powiedz jej, że zaraz znowu spadasz do studia. Ona raczej wie. Ponarzekaj na upał, że ostatnio jakoś tak gorąco. No i ja myślę, że jak najbardziej Odessa jej powie, no jasne, że gorąco, a my siedzimy w domu. Ja siedzę i robię te garnki, a ty siedzisz, bo... Znaczy i robisz tam te tatuaże. Bez sensu, zamiast korzystać z pogody. Dobra, odłożymy sobie. Czy one sobie pojadły? Ona w ogóle schowała to żarcie, nie? Ale ona je je. Tylko ona teraz jest, nie wiem, rozmawia, wiecie? Teraz jest rozgadana. A ta znowu zjadła i będzie udawać, że ma miskę pustą. No, mówię wam, tak to jest z psami. Ej, powiem wam, że te gofry to wcale jakoś tak nie zatykają. No, bo ona wcale nie jest jakaś bardzo głodna. Ej, muszę się w ogóle tak strasznie wysuwać w każdą stronę, bo wy nie wiecie, ale mi trochę mikrofon przysłania. <laughs> Więc mam nadzieję, że to jakoś tak bardzo nie będzie słychać. Dobra, wiesz co, skorzystaj sobie, kochana. Weź prysznic, tak, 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 tak trzeba. Bo my śmierdzimy strasznie. No i my się tutaj, jak widzicie, wzięłyśmy pełną parą zarobienia tego, więc my już mamy czwarty poziom. I możemy robić świeczniki już. Ogólnie tego jest strasznie dużo i ja sobie nawet nie zdawałam sprawy. No, ale musiałybyśmy kupić tą całą lodówkę, czy co to jest, żeby te kolory im pozmieniać, prawda? Żeby troszeczkę to tak, słowo, którego szukam, to spersonalizować. I wiecie, ja tak stałam i patrzyłam tutaj na... <laughs> Znaczy nie stałam, siedziałam i patrzyłam sobie tutaj na ścianę i co ja chciałam powiedzieć? No, laga zaliczyłam ostrego. No nieważne.
Co tutaj, coś się zepsuło? Nie. Dobra. Maria, jak ty tam? No gotowa jesteś, wiesz co, kochana, przebierz się. Stroje, zmień strój, weź to wyłącz już i jeszcze raz dasz psu jeść, oczywiście, że tak. No bo ty pomyślisz, że Odessa nie dała. No, ty pomyślisz jak najbardziej, że Odessa nie dała. I my sobie tutaj otworzymy, tak. O Boże, jakie śmieci. Patrzcie w ogóle, tu już jest stanowisko Odessy. No, Odessa będzie sprzedawać. Mamy jakiś bankomat, nie ogarniam tego za nic. Aha, i wiecie co? Ogarnęłam, że ona powinna mieć jeszcze szkicownik. To czekajcie. Dobra, kupimy sobie szkicownik, kochani. I wiecie co? Właśnie, bo tutaj mamy jakieś projekty tatuażu. Można malować obrazy i w ogóle, ale wiecie co? My sobie może tak nawet zrobimy. No, zrobimy sobie taki projekt tatuażu. A tu już jakiś pan przychodzi. Czekajcie, czy ja cały czas nagrywam z tym efektem? Tak, ja wam cały czas z takim efektem nagrywałam, że z tyłu blurowało. <laughs> Przepraszam. Mam nadzieję, że wszystko było dobrze widać. Pan niech płaci. Patrzcie, pan jest w skarpetach i w klapkach, a raczej w japonkach. I co my tutaj możemy? Jednorazowe to nie. No dobra, wiecie co, no póki co nie będę robić jakoś bardzo drogo. Na pewno wyprzedaży nie zrobię, nie, nas nie stać. No poczekamy, zobaczymy, jak to działa. Oni tutaj, nie wiem, kupują te bilety czy coś. No. Aha, no i punkty bonusowe wykupiłam. No to wzięłam, czy chcesz napiwek jakiś zostawić i inspirująca historia biznesowa. No i ona coś tam faktycznie gadała o tej biznesowej historii, nie wiem, czy czymś tam. <laughs> Jakąś tam pogadankę miała. O, matko. Patrzcie, jakie wzory. No dobra, niech ćwiczy, niech ćwiczy. A ty? Aha, stoisz i rozwaliłaś. No nieźle. Zamień? Nie. Napraw? No też nie. Zatrudnij złotą rączkę. Nas nie stać, ona nie potrafi naprawić. Co wy myślicie, że ona teraz usiądzie na podłodze i będzie naprawiać? W życiu. Dobrze. O 11:04 przyjdzie do nas złota rączka, także super. Ty się przebierz. Odblokowano projekt tatuażu. Maria odblokowała projekt tatuażu na dowolną część pleców. Węzeł celtycki. No co ty gadasz? A pokażesz, jak to wygląda? Jakoś to widać? O, patrzcie, ona ma projekty. To ja bym mogła tutaj jej tak ten projekt o tutaj powiesić. Stwórz kopię. A czemu? O, opraw płótno, proszę bardzo. Ktoś by chciał? Może taki celtycki? Ktoś coś? Ktoś coś? Dobra, ty sobie schowałaś to do wyposażenia jak najbardziej, ale ty tutaj byś musiała zacząć witać się z klientami. Dziadek się chyba zarejestrował. No tak, witamy w naszej firmie, dzień dobry. Idź, bo on się zarejestrował, on będzie kasę tam chciał. No nic, my tak stoimy. Odessa tak stoi. Odessa, idź porób, no. I my byśmy musiały potem sobie pozabierać te rzeczy.
Wiecie co? Najwięcej kosztuje lampion ze świeczką. Także my sobie zrobimy lampion i my później pozbieramy te rzeczy i może wybierzemy się do jakiejś wytwórni, która nam ogarnie, żeby trochę to spersonalizować, wiecie, pozmieniać kolorki i w ogóle. Patrzcie, jak to fajnie wygląda. No, fajne takie hobby. A może zawód? Kto wie, kto wie, no, może tak zacznie Odessa zarabiać, może... O, czekajcie, niespodziewana kontrola firmy. Fiskus postanowił przeprowadzić audyt w małej firmie Simki o imieniu Maria. Trzeba zatem zająć się papierologią. W takich sytuacjach skrupulatność popłaca. Czy to szansa, której nie może przegapić? I co my tutaj mamy? Zastosuj się do zaleceń audytu. I sfałszuj dane. Zapłać niższą kwotę podatku, zyskaj reputację. <laughs> O nie, zapłać standardową kwotę podatku, zyskaj reputację marzycielską. Aha, a tu mamy intrygancką. Ej, wiecie co? Ja myślę, że Maria by się zastosowała do zaleceń audytu, ale pogadała z Odessą i Odessa mówi, nie mamy kasy, robię w glinie, żeby trochę nas odciążyć, jak chodzi o budżet. Wiecie, no, nie mają za dużo pieniędzy, przyjdą rachunki i one nie mają nic. Ja nawet nie wiem, czy nas stać na rachunki, no nieważne. No i jeszcze kupiła ten szkicownik, wiecie, no inwestują w Marię, bo Maria teraz, no wiecie, no zarabia sobie fajnie w miarę na tych tatuażach, ale dalej to nie jest to. No i jeszcze okazało się, że mają kontrolę tej firmy. To ja nie wiem, ja myślę, że my sfałszujemy dane, zobaczymy, jak nam to wyjdzie. I co my tutaj mamy? 1500 na minusie! Cóż, najgorsze ominęło Simkę o imieniu Maria o mały włos. Zresztą, kto by się tam czepiał szczegółów, prawda? Minus 1500? No to ile byśmy zapłaciły? Nie no, Odessa to już jest w ogóle pewnie wkurzona. Jeszcze tej trzeba zapłacić, prawda? Daj napiwek, a w życiu my nie mamy pieniędzy, a ty tam gadasz. Patrz, co my musimy robić, w glinie lepić, żeby cokolwiek było. A ty byś robiła te tatuaże? Ta aż usiadła z wrażenia. Jeszcze 110 nas skasowali. Rób, zaoferuj tatuaż dziadowi. Tak, i możesz mu zrobić ten celtycki. Co ty na to? Chciałabyś taki celtycki? I co zrobimy dziadkowi? Dziadek to ja myślę, że mógłby mieć... Co on by mógł mieć? Coś małego, wiecie? Coś małego, a policzymy go 350. O, może ten nasz celtycki i może w zielonym kolorze. Co wy na to? Bo my też mamy tutaj w zielonym. I on przyszedł, mówi, wow, ja też taki chcę. Ja wam mówię, tak było. I co ona tutaj ma? Wspaniały szkic. O, widzicie? Spodobało jej się, co wytworzyła. Niedawno wykonany szkic sprawił, że Maria ma większe szanse na zrobienie dobrego tatuażu. Trening czyni mistrza. Bardzo się cieszę. O, a Odessa ma 5. poziom garncarstwa. Mentorować innym, spoko. I co? Podgrzewacze do olejków za pomocą koła garncarskiego. Co ty gadasz, że ty możesz robić jakieś te... Dobra, niech ona skończy, wiecie, i później się na pewno za to zabierzemy, chociaż ja bym wolała się z nią jeszcze wybrać, żeby jakoś ogarnąć i posprzedawać te całe jej wyroby. Ta też ma 5. poziom. Ej, idą łeb w łeb. I co ty byś mogła? Jak najbardziej mentorować. Odblokowała projekt tatuażu na lewe ramię celtycki wąż oraz stempel koty.
O, zobaczymy sobie. I tego węża, i te koty, wiecie, wszystko sobie zobaczymy. Dobra, ty żeś skończyła. I wiesz co, czy tobie to można do wyposażenia dawać? Można. My to wszystko pozabieramy, bo my chcemy trochę to posprzedawać, wiecie? No, chodź. O, jeszcze to zrobiłyśmy. Tak, to jest na kwiatki, wiecie? O, 861, no bardzo cinko przędziemy. Chodź tu, obsługuj stanowisko, obejrzyj wyposażenie. No spróbujemy to na pewno wyłożyć. Może nie wszystko. Może tak spróbujemy, zobaczymy tak, o, to. Wyłóż towar na stoisku. Zobaczymy, ile dostaniemy za takie najzwyklejsze, wiecie? No, znając życie, dużo więcej dostaniemy za takie pomalowane i w ogóle. No, ale zobaczmy, zobaczmy, trochę pooszukujemy. Wiecie, Odessa idzie póki co posprawdzać wszystkie możliwości. Może ktoś się rzuci na jej wyroby w takim surowym stanie. Wow, coś zeszło, 615! Maria, jesteś ekstra. A, to nie od nas. To tutaj. <laughs> Znaczy nie, że ja się nie cieszę, ale Maria zrobiła... Patrzcie, jaką mu dziarę zrobiła na plecach. 615 jej dał za to. Łaź z tym dziadku. Dziadek jaki zadowolony. No ja się nie dziwię. Patrzcie, będzie chyba nas chwalił. O, to Maria będzie taka szczęśliwa. No, Maria pewnie jest. Widzicie, mistrzyni atramentu. Wykonanie, co? Tatuażu wspaniałej jakości. No, no. Ej, chodź tu jeszcze kogoś wydziaraj, no. O, tą aż możesz spróbować wydziarać. I co, też jej zrób może ten celtycki, kaj to było? Nie wiem, czy jej się to spodoba. Ale zróbmy i jej fioletowy na przykład. Fioletowy ładny, wiecie? Spróbujemy, może oni się tak poschodzili. A nie, jej się nie podoba, nie? Ona nie chce takiego tatuażu? Czy chce? 155? To u nas? Tak, patrzcie, świecznik kupili. Nie, aż jednak chce. Ja myślałam, że ta... Wiecie, że ta mina to jest na nas, ale nie, ona po prostu chyba niezadowolona jakaś była. Ej, mam nadzieję, że dobrze używam zaimków do tej aż. Mam nadzieję, że tak. Ej, co? Bo ja widzę to pierwszy raz, on płaci telefonem. Co ty w ogóle gadasz? A my zarobiłyśmy może ze 100 simoleonów. Nie mam pytań. Na tej sprzedaży garażowej. O, 70. Na pewno mamy jakiś taki event, szept wiatru, że mamy odwiedzić park i może zrobić sobie jakiś piknik na romantycznym kocu. Ja myślę, że to jest całkiem dobry pomysł. Mamy godzinę 14:52. Wyprzedałyśmy się ze wszystkiego, także możemy już przestać. Wyczyścić stoisko możemy, wiecie co? Ja już zakończę tą sprzedaż garażową, bo tu i tak się nic nie dzieje. Ona tam zarobiła jakieś grosze, no. Najwięcej to teraz Maria zarabia i nie wiem, jak ty dziarasz, kochana, przez tą koszulkę. Ale niech ona dokończy dziarę. Ty może zrobisz coś do jedzenia w tym czasie. Co my tu mamy w ogóle? Bo Wiecie co, no przejdziemy się do tego parku. To weźmy może gofry z jagodami. Mamy kocyk. I co? I przejdziemy się. No, tak zrobimy. Maria, kończysz już? Bo my już musimy iść. Ej, nastolatce? Ty poprosiłaś o dowód, mam nadzieję. Musimy mieć zgody rodziców i wszystko. 315, 33... Słyszeliście w ogóle, co powiedziałam? Dowód i zgody rodziców. Dobra, nieważne. <laughs> A, słuchaj, co mówi Ash. No dobra, no to posłuchaj, co mówi Ash, czy jej się spodobało. Tak, powiem wam, że ten nasz wzór sprzedaje się. Może my będziemy znani właśnie z tego. O, widzicie, ona jest kreatywna, więc ona się cieszy. A nie, jednak jest spięta. No nieważne. Dobra, kochani, tak, zamykamy. Ja chciałam przed chwilą sprzedać firmę. Nie, no jeszcze jak ta zobaczy, że my jesteśmy stratne. <laughs> Nie, dobra, nie mówimy nic o Odessie. Maria, no skoro jesteście już w parku, no to weź tu pocałuj ją czule w szyję. Potrzymaj ją za ręce. Pochwal ją szczerze. Tak, ty się tutaj nią zajmij troszeczkę. A my, kochani, przejdziemy się po tym parku. Na pewno tutaj mamy knajpkę, to pamiętam. Ale wiecie co, tutaj jest jakieś takie fajne miejsce na piknik. Albo może tutaj? O, może tutaj. To my sobie tak wyłożymy. A nie, my musimy tutaj podejść, prawda? Dobra, podejdź tutaj razem i wiecie co, wyłożymy sobie ten nasz kocyk, a następnie zjemy sobie goferki. No zobaczymy, czy to wyjdzie. Odwiedź park, wędkuj. Ja nie chcę wędkować. Ja chciałam tutaj, wiecie co, umieścić w świecie, tak? To chciałam dokładnie zrobić. I chciałam, żeby przygotowały sobie piknik. A, one tak mogą robić. Patrzcie to. Flirciarskie ciasteczka. Jak najbardziej. Co tak w krzoku będziemy siedzieć? No dobra, no to będziemy w krzoku siedzieć. Ja myślałam, że trochę lepiej to rozłożą. I co, mamy to zaliczone? Musimy jeszcze wędkować. Nie podoba mi się to, że musimy wędkować. No ale dobra, spróbujemy, bo chciałabym mieć to zaliczone i zobaczyć, co będziemy mieć dzięki temu, wiecie, odblokowane. Rozmawiaj o obawach dotyczących związku jak najbardziej, bo ty, kochana, ciągle myślisz, że Maria cię zdradzi. Także ty sobie z nią o tym porozmawiaj, weź ją jakoś obczaj. Tak, ona cię uspokoi, powie w życiu, Odessa, jestem w tobie zakochana, przestań. I widzicie, przeszło jej, ale fajnie. Poparodiuj, co byś tutaj jeszcze mogła zapytać, czy chce mieć dzieci. Skoro nasze obawy się złagodziły, to może zagadamy o dziecku i jakoś coś tam powiemy, że a może byśmy tak kiedyś miały dzieci? Nie miałabym nic przeciwko posiadaniu dziecka. Nie miałabym również nic przeciwko nieposiadaniu dziecka. Okej, czyli na chwilę obecną... O matko, i patrzcie, akurat dziecko do nas podeszło. To jakiś znak. Czyli na chwilę obecną Maria, no jeszcze tego nie czuje, ale to tylko dlatego... Nie no, czemu do nas ludzie podchodzą? No bo kochani, pewnie no nie czuje się jeszcze finansowo stabilnie, prawda? Więc ona po prostu jeszcze tego nie czuje. Ej, my się obściskujemy, a wy co? Okaż czułość, a jakaś babeczka za nas posprzątała.
<laughs> No dobrze, no to niech pani tutaj posprząta, a my sobie tutaj na tym kocyku takie, wiecie, jakieś troszeczkę się pomiziamy. Ona tam mogła zaprosić na noc. Ciekawe. Publicznie powiedz, że tak bardzo cię kocham, Maria. Ej, i musiałybyśmy pójść na te ryby. No i gdzie my na te ryby pójdziemy? To jest jakiś staw. Da się tu jakoś zejść? Ej, da się tu zejść. Patrzcie. Idź na ryby razem. Ja myślę, że to Maria akurat wymyśliła. A Odessa już biegnie. No ale to raczej był Marii pomysł. Wiecie, do Odessy po prostu to nie pasuje. Odessa mówi, chodź, spróbujemy. No, zobaczysz, może ci się spodoba takie nowe hobby. <laughs> Tak, na pewno. To nie tylko dlatego, że chcę to mieć zaliczone, nieważne. Ty, ojciec dzwoni. Szedł za tobą mroczny kosiarz, co? Ciągle spoglądał na twój tablet, a następnie na ciebie. Tak przynajmniej mi się wydawało. Chyba nie miał twarzy. Nieważne, <laughs> to nie ma znaczenia. Liczy się to... Ej, w ogóle Emanuel mówi podobnie do mnie. <laughs> Liczy się to, że być może jestem medium. To już w ogóle mówi <laughs> jak ja. Więc sprawa jest poważna. Jesteś w niebezpieczeństwie, przyjaciółko. Boję się. A nie to nie do córki. On tak do Odessy zadzwonił. On ją chce nastraszyć. Ja nie wiem, czy on ją lubi, no bo wiecie, Odessa wcześniej była z jego synem, teraz jest z jego córką. Nic mi nie będzie. Nie, ja myślę, że ona się boi. <laughs> Ścigana przez śmierć, tak! Ona jest teraz ścigana przez śmierć i się strasznie boi. Odkryła nową cechę osobowości, ścigana przez śmierć. Ona po prostu z tego wszystkiego stwierdziła, nie no, jak tak się komuś przyśniłam, to na pewno jest prawda. Co ja teraz muszę zrobić? Przecież tak nie może być. Muszę zmienić całe swoje życie. Ja byłam okropna dla innych. No bo wiecie, ona jest taka trochę wredna. I ja muszę teraz być milutka, no bo jeszcze mnie coś złego spotka. Wędkuj w stawie. Czy to jest zaliczone jako staw? Nie, no nie wierzę. Słuchaj szumu wiatru na ławce w parku. Ta rybę złowiła. Zaliczy wam się to. Słuchaj szumu wiatru na ławce w parku. No jesteśmy na ławce, wpatruj się w niebo. Nie mam tutaj takiej opcji. Może tutaj coś będzie, ale widzę, że nie bardzo. Gdzie ja tutaj mam słuchać szumu? Chciałam, żeby to im się zaliczyło. O, na tym mam słuchaj szumu wiatru. Leć. Tutaj też chodź. Słuchaj szumu wiatru. Wiatr śpiewa tajemniczą melodię, jak gdyby próbował przekazać jakąś ukrytą prawdę. Nagroda, punkt wydarzeń. Aha. Wyraźne aha. Okej. Jestem uwięzionym w wietrze duchem. Chcę odzyskać pierwotną postać. O nie. A ta w ogóle już jest teraz taka, wiecie, stykana <laughs> jeszcze jakieś duchy. <laughs> No dobra, a mam jakiś nastrójnik? Umie coś nowego, to nie. Emocjonalna uważność, nowe przeżycia, cecha powiązana ze śmiercią. I zapatrzenie w niebie. Okej, no nic z tego w takim razie związanego z tym powiewem wiatru, czy co to było, nie mają, ale teraz już odblokowałyśmy wyraźne echa. I musimy tutaj porobić kolejne rzeczy. Odessa i Maria postanowiły odwiedzić Tinę. Tak, a ja postanowiłam zmienić Tinę, no bo Tina namieszała w ostatnim odcinku, więc tutaj troszeczkę ją zmieniłam i myślę, że wygląda dużo lepiej. Okazało się, że ona z żoną prowadzi, kochani, garncarstwo razem z Drugim tutaj budynkiem, w którym jest knajpka, tak, jakiś taki mały, wiecie, pub albo to kawiarnia, nie wiem, zaraz się dowiem. Zaraz się wszyscy dowiemy tak naprawdę, bo ja sama nie wiem, a Odessa i Maria też nie wiedzą, no to skąd ja mam wiedzieć, no. Okej, tak to wygląda, mamy takie dwa budyneczki. Ty już tutaj wchodzisz, chyba idziesz do swojej córki, tak, do Oliwii. Ej, patrzcie, na dół idzie. Do swojej żony, bo one tutaj też tatuują. Och, poszłam pocałować, no dobrze, okej. No a my, to Maria pójdziesz zagadać, a my sobie wejdziemy na pewno tutaj, albo Maria pójdzie za tobą, tak. I Odessa, gdzie ty idziesz, gdzie ty się tam praszasz, a ona, no popatrz, jak oni tutaj mają, ja też bym tak chciała, wiecie, tę sprawę. No bo zauważyła, że oni właśnie mogą tutaj zmieniać, znajduje się inny obiekt. Okej, to tutaj byśmy mogły coś porobić. O, lampion, o jakie ładne, patrzcie to! Z takim zielonym, oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak. Ja mam ostatnio obsesję na punkcie koloru zielonego. Obsesję na punkcie koloru zielonego. Obsesję na punkcie zielonego koloru. Obsesję na punkcie zielonego, tak to bym zostawiła. <laughs> No dobra, niech ona sobie tutaj porobi w takim razie, a my zejdziemy do nich i co? I pogadaj sobie z nimi. Zapoznaj się, przyjazne powitanie z jej żonką. Patrzcie, tak wygląda jej żonka. Od Tiny, Boże, jak my tutaj podskakujemy. Bardzo mi się to nie podoba. Ej, a to jest, przepraszam bardzo, zapytaj o szepty, jasne. I co to tutaj ci się zaliczy? No, czy też słyszę szepty? Pewnie, Maria, zapytaj. Chociaż wiecie co? Nie, to bardziej pasuje do Odessy, czy słyszy szepty. No. Ej, Maria się chce siku. Ona niech się pozna. Nie, tak tutaj po prostu skacze, że nie dam rady. Skorzystaj. Nie, no ta się zauroczyła w jej żonie. Nie, idę stąd. Nie mogę po prostu na to patrzeć. Więcej zarobimy? 278. No, powiem wam, chyba coś tam więcej niż za taki zwykły. No dobra, wiecie co? Doniczkę też zmienimy. Też na taką z zielonym. O matko. Tak, będziemy mieć cały zestaw i my to sprzedamy. Ty sobie pójdź, skorzystaj z toalety i mnie nawet nie denerwuj. Chodźcie, podejdziemy sobie tutaj. Weź ją. Działania, dodaj do grupy. Podejdziecie sobie tutaj, bo one usłyszały, że coś tam Odessa robi, wiecie? A wy mi pokażcie, jak to wygląda z tą lodówką. Nie wiem, mi to wygląda na jakąś lodówkę choćby, ale to nie jest lodówka. O, jakie ładne! Podoba mi się to. I wiesz co, zrób wazon. Wazon też z takim zielonym, bo my sprzedajemy cały zestaw, kochani. Idą one tutaj. Maria sobie już gada z Tiną. Poschlebia jej jeszcze. I może pożartuj o politykach. Ty chcesz z dzieckiem? Nie, ty wiesz co zrób? Zapytaj o szepty, tak. Zapytaj, czy ona słyszy szepty. Powiedz, że wspaniała w ogóle pracownia, to jest twoja czy twojej żony. Troszeczkę tutaj sobie pozmieniałam moje wyroby, bo ostatnio jestem bardzo nakręcona, jeśli chodzi o garncarstwo, wiesz? Czyli mi się nie wydawało. Dobrze wiedzieć, że inni też wyczuwają aurę tajemniczości, która nas otacza. Ty patrz, Tina to też taki trochę świr. Pochwal dom. Powiedz super, ile te maszyny kosztowały? <laughs> Poplotkuj o sąsiadach. Nie wiedziałam, że ty masz tutaj taką całą pracownię. Też bym chciała.
Patrzcie, możemy to ukraść? Nie. Patrzcie, okraść możemy, obsmarować. My możemy okradać ludzi? To ja nie wiedziałam. Co, no nie będziemy okradać jej żony, ani tej Tiny. Bardzo mnie denerwuje to, że to jest koszulka z dodatku i patrzcie, jak tu jest ten mesz zrobiony. Nie wiem, czy te szwy tak mają być, czy nie, ale jak ja odjeżdżam kamerą, to mi to wygląda po prostu na słabo zrobioną koszulkę. No ale nieważne. Ja chcę kogoś okraść. <laughs> Matka Marii! Idealnie się składa, żeby to przetestować, bo my się tak nie za bardzo lubimy. Patrzcie, jeszcze ona udaje, że jej nie zna. Grubiańskie powitanie jak najbardziej. Patrzcie, aż jej mina zrzedła. Och, dzień dobry pani tutaj. Ej, co to jest za sim? Ej, fajny. Kryspian, czarny. Nie widziałam go. Spoko, fajne ma włosy w ogóle. Ciekawe, czy to włosy z gry, czy ja mam z modów i mu się po prostu wylosowały. No nieważne. My tutaj matkę spróbujemy. Wiecie, jakoś tak to było w podłych? Nie, to było chyba w złośliwych. My będziemy chciały ją okraść, bo ja muszę to zobaczyć. Idealnie akurat na niej. Patrzcie, nie chciała. Jeszcze się wkurzyła na nas bardziej. O nie! <laughs> Jeszcze ją wystraszyła. No nic, spróbujemy jeszcze raz, kochani. Jeszcze raz do 2 razy sztuka, albo do 3. Nie wiem, nie wiem, ale spróbujemy znowu okraść. Czy okradamy matkę naszej baby? Oczywiście, że tak. Zawstydzona. Nie no, nie da się okraść. A ja bym chciała zobaczyć. Nie no, ona z nas znielubi. Patrzcie, nie będziesz mieć z moją córką nigdy rodziny. Dopilnuję tego. To wiesz, co my zrobimy? My poprosimy o błogosławieństwo na ślubie i powiemy tak? My cię bardzo prosimy o błogosławieństwo na ślubie. Tak zrobimy.
Nope.
Nie no, oczywiście, że się nie zgodziła. Jeszcze pomyślała, że jesteśmy chamskie. Nie no, nie wyszło ci, babo wredna. Patrzcie, jaka jędza. Za to my ją chluśniemy napojem. Nie, jednak się nie udało. Poszła sobie od nas. No nic, a my nikogo nie okradniemy. Co za wstyd. No nic, kochani. Ja wam bardzo dziękuję za ten odcinek i słyszymy się w kolejnym. Pa, pa!